Siemanko ziomeczki, witam w mojej kuchni.
Halo, halo.
Halo, halo!
Sieman,
Halo?
Klasy dupa.
siemanko. Personel klasy dynia, a nie dupa.
Siema!
Już teraz jesteśmy dyniami.
Personel klasy D.
Brother Mikey from the same mother.
Jesteśmy. Tak.
Siema!
Ojej.
O, witaj Slayproxie. Jesteśmy wysłannicami dyń.
O, naukowiec.
Oj.
<laughs> Jesteśmy wysłannikami dyń. Co tam u ciebie?
Znaczy powiem wam tak, jestem tak samo, be, nie, be, znaczy jestem bezpieczny przede wszystkim i bezbronny jak wy.
O!
Jak ma...
Jesteśmy dyniami, jesteśmy towarzyszami
Jak mamy ci
Ej, zbijmy go!
dyniami.
uwierzyć?
Zbijmy go! Słuchajcie, zbijmy go.
Nie,
Dobra,
Coś ma.
jesteśmy...
dobra.
Ogólnie
Nie jest...
No.
istnieje spora szansa, że to przeze mnie macie dynię na głowach.
O nie!
Aha, okej.
Ty idioto.
To twoja wina.
Jak mogłeś? Teraz go doklepujemy, teraz!
Ty.
<laughs> A, e, a, e,
W tamtą
Dobra, jak mi
a.
stronę?
zabija?
Dobra, idziemy, szybko.
Dobra, chodźcie panowie.
Chodźmy, chodźmy.
Szybko do toalety.
Nie powinienem się z wami kolegować, ale, ale dobra. Ale tu jest toaleta, panowie, no co wy?
W kiblu nic nie będzie.
Słuchaj, nie masz wyboru.
Aha!
Nie no,
Ja bym chciał do kibelka.
Co teraz?
Mam kartę! Panowie, znalazłem...
w sześciu... Oj.
Ej, znalazłem kartę naukowca, nie potrzebujemy.
Oddawaj kartę! I
No i
Ej, mamy kartę naukowca, nie
oddawaj
tak właśnie...
potrzebujemy go.
apteczkę!
No i tak, tak, no i to proszę bardzo.
No to możesz go zdjąć.
I tak to właśnie się kończy.
Proszę go zdjąć.
Naprawdę w kiblu była giwera?
No jeszcze jak, ktoś zostawił.
Ja z, ja z sercem na dłoni, z sercem na dłoni wychodzę.
Eybi,
Tak?
Słuchaj, słuchaj. Ej, dobra.
zastrzel go.
Ma, ma, mamy test dla ciebie.
Chcemy to robić? Dobra! E, chodźcie!
Nie, nie zastrzeli.
Czekaj, czekaj, nie, nie, stój, stój, stój. No.
Musimy się naradzić, chodźcie. Do kibla.
Ale
Nie możemy go
Masz
nie, ale on idzie z nami.
zastrzelić.
tu stać, masz tu stać.
Jak go, zas jak go
Tak, albo...
Dobra, chodźcie, chodźcie, idziemy się naradzić, chodźcie, wszyscy.
zastrzelimy, to...
Będę, możecie mi wierzyć.
O nie! S C P tam jest!
Gdzie?
E, S C P!
O kurde!
A, rura!
O cholera!
Eee, wydupcamy!
Rura, panowie!
Rura!
Palimy wroty!
Zamykajcie drzwi, zamykajcie drzwi! Bechop, bechop, bechop!
Tędy! <laughs> Jest! Szybciej! Dobra, straciliśmy trzy, dwie dynie.
Dobra, ratuj się kto może, wydupcamy, nie ma co czekać!
Trudno, trudno, go!
Nie ma co czekać, wydupcamy, zamykajcie drzwi, czemu tamte?
Tędy, tędy! Teraz się zakręcę. Nie.
Zamy- Zamykaj drzwi.
Idę zamknąć.
Wydupcamy stąd.
Nie mogę, nie mam karty.
Dobra, zamknąłem, zamknąłem.
Aha, dobrze. Dobrze, dobrze.
Dobra, zostajemy tutaj. Weźcie tylko dwa, tylko dwa, dwie cukierki weźcie. Dwa cukierki.
To, czy co?
Dwa cukierki tylko. Nie bierzcie więcej, nie weźcie więcej.
A czy, okej, a czemu dwa?
Bo jak weźmiecie trzy, to urwie wam rączki.
Okej.
Monka S.
Nie można być greedy.
A co można zrobić z cukierkiem?
Może, e, są różne efekty na nich.
Można go...
E, tylko, że nie widać normalnie, jakie są efekty, ale...
A jak go zjeść?
Musisz kliknąć na niego.
Zjadłem.
O, i co ci dało?
Dostałem shielda, mamy.
O, no
Koledzy
O, mam
widzisz.
z dyniową głową?
shielda.
Halo?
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 Koledzy z dyniową głową! Tak!
Witaj.
Cześć!
Żyjecie!
To nasz!
Dobra.
Dobra, wydu wydupcamy, trzeba uważać.
Chłopaki, chłopaki, a jak będą, a jak będą naukowcy, to zabijamy, czy nie?
W tamtą stronę, nie?
Tutaj, tędy, tędy.
Wiem, właśnie.
Normalnie walisz kulę i się zastanawiasz.
Strzelać kulę? Dobra,
Tak,
A co ci
będę strzelał kulę.
tak.
szkodzi? I, i tak jesteśmy szczurami laboratoryjnymi.
Oni są dla nas tylko zagrożeniem. Tutaj, bo co to jest?
Dobra, szybko.
Byłem. O co tu chodzi?
Tu, tutaj puściutko jest, znaczy była apteczka jedna. Tu może być też broń, ale nie ma broni.
Tutaj możesz jeść. Montes!
Jezus Maria.
Tędy, chodźcie. Zaraz się zakręcę, no to nagr- odcinek nagrywam. Chodźcie, koledzy.
Gdzie mamy iść w ogóle?
Nie wiem.
E, musimy ogólnie uciec, uciec z placówki.
Musimy się wydostać.
Tak, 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 ale gdzie jest wyjście?
Najpierw musimy znaleźć ulepszarkę.
A tu, tu w lewo?
Musimy znaleźć S C P dziewięćset czternaście. Jeśli będziecie widzieli napis S C P, raczej po prostu hashtag... O kurde! Oni są ci źli!
Aaaa!
O kurde!
Wydupcamy, wydupcamy! Zamykajcie drzwi, zamykajcie drzwi!
Wydupczać, wydupczać, długa, długa.
Goni nas kadłubek!
Wydupcaj, wydupcaj!
Szybko!
W lewo, w lewo, w lewo! Uciekamy, uciekamy!
Ja będę zamykał, biegnijcie, biegnijcie, przed siebie, przed siebie, przed siebie.
Dobra, dobra, dobra.
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo!
Prosto, nie, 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 prosto, chodźcie.
Danger.
Nie, nie, bo to ślepy zaułek.
Containment zone overall
No jedź, szybko!
Tak, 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 chodź, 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 chodź.
decontamination in T minus ten minutes.
Nie! O nie. Ale przypał. O chuj! A! Kurna, udało się! <laughs> Nie wierzę! Łatwo! Tak się wygrywa. Kurna, ochroniarze, wszyscy przeciwko mnie. A B tryhard on, bot on.
Spokojnie, spokojnie, idziemy tędy. A.
O.
Nara! <laughs> To nie był tryhard! Wczułem się! Ja uciekłem, nie mam karty.
Ale mnie zabiją. Ale mnie zabiją. Ale ja nie mam życia teraz. No nie. <laughs> Ale ja nie miałem życia. Aż padłem na dół, on mnie nie odrodzi teraz. Moje ciało poleciało na dół.
Ulicy mówi jasno, kto nie e, Eybiego. Nieważne.
<laughs> Co Nie?
Jakoś tak.
Albo Eybi, albo śmierć.
Dokładnie.
Jak to mówi stare polskie przysłowie, Eybi, Eybi, Eybi.
Jezu, piękne.
Poczekaj, nie wiadomo, które...
Tutaj, tu, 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 tu.
Oj, oni nie wiedzą, że już żyję.
Na prawo, na prawo To chyba tam było, nie?
Dobra.
Prawo?
Aj, aj.
Ja nie pamiętam, czy my za Teslę nie poszliśmy.
O nie, prąd!
No nie, no idealnie wytajmowałem to! <laughs> Idealnie to wytajmowałem, no come on!
Ja, ja tak mam za każdym razem, Mandziu, mówię, idealnie wytajmowałem! Ale to zawsze musi...
No nie pykło.
Czyli Eybi, ty nie żyjesz?
Tak, nie żyję.
My nie żyjemy już, no to
Bo wiesz, Eybi, jest taka sytuacja, bo ta cała ekipa chce tylko ciebie zabić, ale ty już nie żyjesz.
Zauważyłem! Zauważyłem, widziałem przemowę Huberta. Bo ja umarłem chwilę później, S C P zero cztery dziewięć mnie zabił.
Jezus, jak
Ale kurde,
Ale jak... Flothar sobie ich chora.
Ja nie wiem, jak mi się w ogóle to udało, żeby, żeby was wszystkich zabić, jeszcze wyjść z lighta, to ja sam się dziwię.
No.
Jesteś tryhard, Eybi.
Ja jesteś ostry tryhard w tą grę, no.
<laughs> Da się tryhardować.
Ty, ale Flothar to przegrał.
ale, Ale to nie było specjalnie, wczułem się jak, e, jak uciekłem z lighta, to się wczułem i wszystkich zabiłem
to
Flothar jak Flothar, został jeszcze Paweł, który próbuje uciec.
przypadkiem.
Ty, oni nie wiedzą, że Flothar ma siedemdziesiąt H P.
Jak może klasa D, klasa dupa uciec? Ja nie rozumiem.
Normalnie.
Może, może ktoś mi wytłumaczy.
Jak dorwiesz i kartę, to dasz radę.
Mo- mogą być...
Musi, musisz ulepszać kartę i musisz się dostać na samą górę, tak?
Respią się
O to chodzi?
Tak, tak.
I najlepiej, żeby nikt ciebie nie widział, jak to robisz, tak?
Tak, no.
E, najlepiej przechodzić sobie sniki po prostu, albo w lajcie masz... e...
Czyli po to są na przykład toalety czy pokoje, żeby się w nich chować.
Tak, tak. No i ogólnie w pierwszej strefie masz e, zbrojownię.
prostu, tak?
Jeśli ogarniesz kartę szybko, to możesz iść do zbrojowni jako klasy D i po prostu zabić M T F-ów. Zabić ochroniarzy, którzy przychodzą.
to- Szczerze, szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, to jest, naprawdę jest zajebiście przemyślana gra pod tym względem, że każdy ma swoją rolę i każda, każda rola jest zajebiście ciekawa.
No przemyślana.
O,
No właśnie, e, jak uciekniesz klasą D, to masz taką super satysfakcję, że ci się udało, nie mając nic praktycznie od początku.
Ej,
Dobra, i mam pytanie, dlaczego oni teraz zabijają Pawła?
Ej, czekaj, dam ci
Kto, kto znalazł Pawła?
Już dawno powinni go zastrzelić.
E, no, Hubert.
Aha,
Cię związać, upewnić się, że nie masz broni.
A czy nie, można ich związać, można ogólnie klasę D związać.
Tak, tak, można ich
I czasami przydaje się na przykład klasa D, żeby poświęcić w klatce S C P sto sześć, e, bo wtedy da się w, e, go z, e, zabić po prostu sto sześć, e, zabijając klasę D w jego
Ma najlepszą.
Czyli się chwalisz, tak?
klatce.
A.
Dlaczego miałbym się chwalić faktem?
Czekaj, co?
No jest, jest klatka S C P sto sześć w tej strefie, w której oni wszyscy są.
S C P sto Przejść.
E, możesz albo go rozstrzelać po prostu, Albo e, wejść do jego klatki,
tak, tak.
No,
otworzyć drzwi, tam musisz mieć specjalną kartę i wrzucić na przykład klasę D i wtedy naciskać przycisk i go dekontaminujesz.
Tylko uważać,
Jasne, rozumiem.
Dobra.
Czyli my jako klasa D jesteśmy w zasadzie przeciwko wszystkim, tak?
E, tylko rebelia chaosu, czyli zieloni, e, ci, którzy głośno tupają.
czekaj,
Lepiej się cofnąć tutaj, żeby ona
Nie lepiej go przez
E, może, może być albo resp M T F-ów, może, może być albo resp M T F-ów, albo resp C I-ów. Jeśli jest resp C I-ów, to tego nie słychać. Jeśli jest resp M T F-ów, jest po prostu komunikat głośny. Ale e, ludzie tak naprawdę nie zwracają na to uwagi.
Ale dobra, czyli w momencie, kiedy zginiesz jako klasa D, to kim się wtedy stajesz?
E, no albo, albo M T F-em, albo C I-em. To jest randomowo bardzo.
A czym się różni M T F od C I-a?
nie do
Zabity!
E, M T, M T F ratuje naukowców, a C I ratuje klasę D.
Junior, osobiście zabiłeś go. Samemu to rozegrałeś.
Więc no... Jeśli masz M T F-ów, ratujesz naukowców, jeśli jesteś C I-em, ratujesz klasę D.
Jak się
To tym się różni.
okay, I... Bo, ja, bo, bo mnie najbardziej konfunduje z tego wszystkiego, że jak giniesz, to po której stronie tak naprawdę stoisz. To jest dla mnie takie najbardziej zawsze, że nie ogarniam za bardzo, w kogo powinienem strzelać, a w kogo nie powinienem strzelać.
No jeżeli jesteś niebieski, no to strzelasz w pomarańczowych i czerwonych, nie? I w zielonych.
Tak, ale to jest dziwne o tyle, że przed chwilą byłeś pomarańczowy, teraz jesteś niebieski, nie? Że zmieniłeś team, a tak naprawdę nie wiesz, kiedy masz Wygrać, nie?
No to musisz się wczuć nową postać.
Ja biorę ryby na sekundę.
To chyba teraz ostatnią gierkę sobie
Masz... Dobra, tym razem ochroniarz. Ale no, powiem, że ładnie weszły te strzały w tamtej rundzie.
Witaj, ochroniarzu.
Witaj. Kolejny ochroniarzu. <laughs> Dobra, trzeba znaleźć przejście. Cześć, Bartek. A, dobrze, dobrze.
No i kolejny na platoczy.
No i witamy, witamy.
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 Dobra, mówcie pod kół, jeśli jesteśmy blisko siebie.
Tak, Żeby się komunikować też z innymi, bo może ktoś nas usłyszał.
Nie ma co mówić pod V.
A, dobra, dobra.
Dokładnie. Musimy znaleźć przejście. O, witaj ochroniarzu numer cztery.
O, witaj.
No i koks.
Matko, nas tutaj jest tych ochroniarzy, no dzisiaj chyba no... Oho.
Dzisiaj no jesteśmy w lepszej dyspozycji. To jest adrenalina. Adrenalina daje ci chwilowego boosta, ale masz e, wtedy dziwny dźwięk <laughs> po prostu. Masz dodatkowe H P, jeśli użyjesz adrenaliny, ale nie używaj jej teraz.
E,
Nie wyrzucaj. <laughs> Jezu.
Współpracujemy z niebieskimi i te.
Tak, tak.
No co ty zrobiłeś?
Musimy zabić pomarańczowych.
Ja mogłem ogłuch... Ja mogłem ogłuchnąć od tego, czy ciebie pogięło?
Sorka.
Dobra, chodźcie chłopaki.
<laughs> Wymsknęło mi się.
Wszyscy, gdzie jest jeszcze... Kto jeszcze nie przyszedł? Guzik?
Ktoś się zgubił.
Guzik, idź po otwartych drzwiach.
Ale guzik,
Pod tabem masz ekwipunek, jak coś.
Nie, Fasmofobii...
Dostaliśmy guzika.
No cóż, wymaga ofiar. Dacie radę przejść przez Teslę?
Dobra, jestem.
Dobrze.
Dobra, S.
Uwaga, bo może być tutaj S C P.
Tak, jak chcę być wzięty do niewoli.
O kurde!
Oho,
Ja chcę być w niewoli, jestem z D.
No nie! Nie do mnie, nie do siebie, nie do siebie! Nie wiem, co będzie next. O kurna. Git. Pasuje mi to. Myślałem, że z dwóch S C P-ków przez chwilę, jakbym słyszał sto sześć. Nie, no nie będę aż tak tryhardował, no. Nie będę... Nie chcę aż tak niszczyć innym gierki. Tak, ale w tamtej rundzie to był mega fart. No rozumiecie. Movementu jakby nie zmienię jakoś super, bo movementem akurat... No nie ma co tego zmieniać. O, żyjesz.
A. Dwóch naszych chyba nie żyje, co?
No większość nie żyje. Straciliśmy ich.
Sobie więźniów, co?
No jeszcze jak. Ogólnie jakbyś się pytał, co to za S C P, to był... Widziałeś go? Ej, za nami, za nami idzie, idzie za nami.
No, ale- Co ty gadasz?
Tesla. Zaraz.
Okej.
Nie, nie, dobra. O nie, idzie, idzie, idzie. To jest ogólnie pies, który może mówić do ludzi.
Ojej.
Więc nie zawsze jak słyszysz kogoś, to... Jak będziesz go słyszał, to lepiej nie, lepiej uciekaj.
Okej. Okej.
Najbardziej jaszczur niż pies, ale no. <laughs> Chodź, chodź, chodź. Szybko, szybko. Dobra, trzeba znaleźć windę do lighta. Kurde, się zastanawiam, czy zużyć apteczkę jeszcze jedną, no, żeby uzupełnić to jedenaście H P. Bo to może być kluczowe jedenaście H P. Nie ma, ślepy zaułek, chodź. Taś cicho, cicho, cicho. Ogólnie on ma coś takiego, że ten pies nie widzi. Widzi tylko, kiedy się poruszamy albo rozmawiamy.
Aha.
Więc lepiej przy nim nie rozmawiać, ani po prostu się nie przemieszczać. Albo jeśli już, to na C, czyli na walku.
Okej.
Na C nie widzi. No chyba, że w ciebie wbiegnie. Dobra. Zjeżdżamy. Mamy osiem minut. Możemy być w środku tylko osiem minut. Jeśli będziemy dłużej, zginiemy.
Ok.
Oj. No to jedziemy. Jedną windę zostawiamy. Tutaj lepiej bokiem przechodź.
A, ja, ja.
Dobra, w sumie wezmę... Możemy wziąć granaty. Dobra, możemy sobie uzupełnić ten. Dobra, biorę, bierz sobie granat jak możesz. Rzeczy niepotrzebne trzeba wyrzucić. Mm, związywarka by się jednak przydała. Dobra, weź sobie jakiś granat.
Ostatnio było zamknięte.
Okej. Nie, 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 ja to otworzyłem, ja, bo ja to otworzyłem i próbowałem przejść.
Tędy nie Aha, dobra, dobra. To niepotrzebna jest y, ciemno-niebieska?
Poddać się! Raz, dwa, na ziemię!
A ja jestem, ja jestem z nimi, ja jestem z nimi, ja pomagałem, ja pomagałem.
Nie, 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 oni, nie, nie, spokojnie. A B, to jest dobry człowiek.
A B, A B, A B, nie odwracaj się, S C P za tobą, nie odwracaj się!
Co za chłop?
Ja, ja pomagałem naukowcom.
Zwią- Dobrze, pomagałeś, dlatego będziesz dalej
także...
No, pomagał, pomagał, Pomagał.
pomagał, ale związany.
Mimo tego, że jestem naukowcem, potwierdzam to.
Oczywiście, oczywiście, panie ochroniarzu.
Cześć, Paweł.
Proszę odejdź od swojej adrenaliny.
Co tam, jak zdrowie?
A, oczywiście.
Porządku.
Ale kurde, co?
A, panowie jeszcze mają po apteczce, bo dałem po apteczce.
Tak. Zostaw mnie.
Możesz wziąć jeszcze apteczkę.
Na mnie jaszczur.
Będzie się ulotnił.
Ej, chłopaki, otworzycie mi te drzwi? Okej, Dzięki.
Proszę bardzo. Możemy uciekać.
Jasne.
Chodźcie wszyscy. Wszyscy do windy.
E, oni pewnie są, nie wiem, w zmieniarce albo gdzieś tam krążą.
A ty co?
A ja? Ja pomagałem chłopakom uciec.
Da.
Idziemy, idziemy.
Nie, on pomagał, pomagał, pomagał.
Dobrze.
Oj, czy to jest?
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
To chyba ten, co chciał uciec wam, ten naukowiec szalony.
No.
Niestety. Był tak szalony.
Dobra, chłopaki, którędy?
Nie mam pojęcia, zamykałem wszystkie drzwi. <laughs> Ups!
Oj.
Czekajcie, czekam na kolejną turę.
Weź sobie broń, flothar.
Dobra.
Musisz przejść jeszcze raz. Weź sobie broń, kartę.
Przeszło.
Wszystko wziąłeś?
Dobra, teraz można grać.
Dobra. Wziąłeś kartę jeszcze?
E, mam, mam, mam kartę. W sumie, jeżeli wiesz, w którą stronę jest wyjście, to ja już sobie raczej powinienem z tym poradzić.
Dobra, idziemy. Mm, nie mam pojęcia. <laughs>
Aha, okej. <laughs> Chyba że tak.
Tutaj drzwi są otwarte, to może tędy.
Dobra, no chodźmy.
O, no, no, no. Dobry trop.
Uwaga, bo jest S C P dziewięć trzy dziewięć, jest ten, jest pies.
Gdzie, który to jest? dziewięć trzy dziewięć?
To jest jaszczur.
To jest ten...
A to jak pies, to trzeba stanąć bez ruchu, nie?
O Jezu.
Nie? Czy jak to było?
Tak, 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 bez ruchu.
Tak, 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 tak. O!
Albo na C można iść.
Jest wyjście.
Wydaje mi się, że mimo tego, że Junior
On na słuch chodzi?
Tak, na słuch.
jest jakby złym człowiekiem, to to był błąd.
Jak go, jak odeskortujemy, jak jest związany, to będzie kadetem.
Aha. No widzisz, będziesz kadetem.
Bo ogólnie moi towarzysze mnie zosta... Oj, oj, oj.
Oj, co, co tu się...
Może chodźmy na C powolutku.
Eee, chyba został rozgryziony.
No.
Tu jest wyjście, panowie, tu jest wyjście.
Czekaj sekundę. Oj, kurczę. Nieważne, źle zrobiłem. Czekaj, czekaj, czekaj. Junior, stój w miejscu. Stój w miejscu. Bo cię rozwiązało. Dobra, idziemy.
Zamykamy?
A, dobrze, ja na, ja na nic.
Chodź.
Ja chcę być kadetem.
Uwaga, może być tutaj S C P na zewnątrz.
Oby nie.
To ja i naukowiec biegniemy na, na pizdę do przejścia.
Dobra, biegnijcie, biegnijcie, biegnijcie.
No, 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 no. Dobra, udało się.
O, stój, stój, spokojnie, spokojnie.
Witam, witam.
Odeskortowujemy ich.
Cześć, Szymek.
Bardzo dobrze.
Dobra robota, Eybi.
Dobrze.
Świetnie.
Wzorowa robota.
Udało się.
Uratowałeś mnie.
Idźcie, idźcie. Dobrze.
Dobra, możemy iść teraz.
Cześć, chłopaki. Wracamy do roboty.
Wracamy do roboty.
Okej, okej, lecimy.
To się rozumie.
Z personelu D do kadeta.
No, a czy ja mam napisane teraz Ghostbuster Personnel D, czy
Nie,
Yy, kadet
jak mam je...
jesteś kadetem po prostu.
nine tail.
A, po prostu kadetem, bo on ma jeszcze do, do, dopisek Scientist, nie?
Okej, wy jesteście nowi?
Tak, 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 to jest naukowiec.
Tak jest.
Cześć.
Okej.
Dobra, no to idziemy.
Ja się, na, ja, ja, ja się nawróciłem z personelu D.
W takim razie musimy powrócić, musimy powrócić. Ktoś jeszcze tam został.
Mhm. Personel klasy D, który musimy zabić.
Jeden naukowiec wywalił się na Tesli, więc...
No, ale to, ale on, on był jakiś
No.
Czy to prawda, że nie możemy się przy, tych, przy tym potworze ruszać?
dziwny, bo ogólnie. Tak.
Tak,
Czy to...
Tak, prawda, prawda.
nie możemy się przy nim ruszać. A raczej można się ruszać, tylko że jeśli już ruszać, to uciekać.
Okej, okej.
A jak stoisz w miejscu, to on nie może cię zabić, czy?
Albo można na C, na walku chodzić przy nim.
Okej, wracamy, wracamy, wracamy.
To...
Właśnie tutaj, uwaga.
Dobra, ja sobie teraz wymienię jedną rzecz.
W którą stronę?
Tutaj zginęli moi partnerzy i ja musiałem z tego miejsca uciekać.
I bardzo dobrze, że uciekłeś.
Tędy szliśmy.
Bo tak to byś leżał obok
Dobra.
Mówi...
nich.
Powiedziałem im, żeby chodzili cicho i nie, nie posłuchali mnie.
No i widzisz, jak skończyli.
Dobra, czekajcie, bo amunicji mi brakuje.
Żeby miałeś amunicję, chłopaku.
Halo, czemu się rozdzielamy?
Poczekajcie, poczekajcie panowie, poczekajcie, poczekajcie.
Kurde, nie widzę, żebyś miał... A, tutaj może miałeś. Dobra, git, mamy to. Czekacie? Dobra, już idę. Musiałem podnieść amunicję.
Mogłem naukowcom i awans.
Oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że się spełnisz.
Musisz się spełnić, bo jeśli nas zdradzisz, będzie źle.
Nie zdradzę was, panowie.
Ej, idzie, ja, jaszczur, jaszczur.
Dobra. Możemy, możemy po prostu do niego strzelać.
Bądźcie cicho.
Rozstawcie, możemy się rozstawić i do niego strzelać. Jeśli będziecie strzelać...
Mówić też, czy nie?
Możemy, e, jeśli do nas podejdzie, lepiej nie mówić, bo będzie nas widział.
Ale czekaj, jeżeli strzelamy, to wtedy
Tak, tak, tak samo.
A, czyli ani tu, ani tu gadać.
Nie możemy w ogóle rozmawiać. Jeśli, jeśli strzelamy, to też nas widzi. No chyba że mamy tłumik, wtedy nas nie widzi.
Musimy się ładnie rozstawić.
Nie strzelajcie po sobie, to najważniejsze.
To ustawmy się dwie osoby przy drzwiach, dwie osoby za drzwiami, będziemy mieli ładny strzał.
Dobra, to ja zostaję tutaj.
Dobła.
Tylko nie duptajcie, na C możemy chodzić powoli.
Tylko że przez Teslę musimy normalnie przejść. Chodźcie.
Nie rób tego.
On nas w ogóle olał. Personel! Jeszcze jeden!
A nie! Czemu ja pierwszy zawsze ginę? Jakiś pies tu biega.
Co tu się stało w ogóle?
<laughs> Tak, akurat.
Jakim cudem ja go nie zabiłem? Przecież ja
Ładowałem.
O kurde, ale przypał.
Co tu się stało? I skąd, co tu robi ten pies?
No ten pies cały czas to
Ten pies e, Widzi cię tylko jak się ten, jak się ruszasz.
gryzie. Dokładnie.
O Boże, ile zielonych jest w ogóle.
Czy jak się nie ruszasz, to się w ogóle nie widzi?
no,
Jak nie wydajesz dźwięku.
Tak.
Okej, tak, dobra.
Aha, dobrze.
Jak mnie widział, się zatrzymałem. Chyba że to trzeba poczekać. A.
Albo w ciebie wbiegł, tak też mogło być.
Ej, czekajcie, czyli jak bladii teraz umrze, to jest koniec?
Eee, tak, będzie koniec.
Okej. Rebelia Bigosu.
Tutaj jest lockdown, nie wbijemy.
Nie możemy tego otworzyć nawet.
Teraz tutaj pobiegniemy. Ostatnio pobiegliśmy w prawo i pobiegliśmy w kółko. O nie. Znowu biegniemy w kółko.
Co to za dźwięk?
O!
Nie rób tego, klapek, proszę.
No nie rób tego.
Lockdown.
Użyj
Nie, tutaj nie można. Nie da się, nie da się.
Ciekawe.
Mam nadzieję, że slayprox ich porozwala.
Może tędy jednak?
Mam wrażenie, żeby cały czas chodziły
Ej, kto zrobił taki dźwięk?
To był...
Nie jest
tak.
To można...
O, komenda.
Komenda, no.
Dobra,
To jest akurat mój asystent, to jest akurat mój asystent nagrany i go dałem jako easter egga, że pod komendą wszyscy będą słyszeli jego, <laughs> jego
Cały czas prosto.
Zrób tak jeszcze raz.
Tu nie byliśmy, tu nie byliśmy.
na razie nie, ludzie jeszcze grają.
A masz jeszcze jakąś komendę głosową?
Jest pełno różnych.
Jingle bells, jingle bells.
Tu może być.
Jest wszystko, jest pełno różnych takich...
Ambientów, no...
Siema.
Co mówi Cassie, czyli komputer.
Jest ten cały system Cassie. Ten komputer, co tam daje, powiedzmy, o, no, napiszę teraz A B. Dobrze.
Ej,
Tak, to może mówić. Co się tylko poda. To jest ten, e, jak to się mówi, announcer.
Mo można też napisać, można też napisać Hubi.
Tak.
Ej, czy ten, ten pies działa w ten sposób, że jak się nie ruszysz, to on cię nie, w ogóle nie może zaatakować, czy?
już...
E, może, jeśli w ciebie wejdzie.
E, Bardziej na zasadzie e, on słyszy. On nie, nie ślepy, a on słyszy. Tak samo jeżeli on w ciebie wejdzie, to tak samo cię będzie mógł zaatakować. On normalnie nie widzi ludzi, dopóki oni nie będą, nie wiem, chodzili głośno, albo strzelali, albo po prostu, nie wiem, skakali, Cokolwiek głośnego.
Jak ci tutaj? O, to się zatrzymał i go nie widział, widzieliście?
No,
go nie widział.
tak, go Bladii robi.
No to właśnie chodzi.
Tak Bladii cały czas chodzi po cichu.
Ale kozak. Ty faktycznie go nie widzisz.
O, halo, słyszę kogoś.
Co ja słyszę?
No patrzcie, co Slay teraz robi.
Halo, chłopaki.
Oni biegną głośno i pewnie ich widzi.
No.
To się trochę
Ty, ale czekaj, czekaj.
Ściany go widzi?
Ej, ale oni nie powinni strzelać do Slaya, nie?
Tak.
Oni powinni zabić teraz S C P, czy nie?
E, pff, Rebelia może zaatakować albo może współpracować, to zależy od nich i od S C P.
Jestem z wami, gałgany! Rebelia chaosu? To ja!
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Jestem z wami, jestem z wami.
Jezu.
No niestety, to czasami się zdarza, ale uważajcie za wami!
O, będzie atak, będzie atak.
Uciekajcie!
Ale ładny atak, ładny atak.
Ładnie, wszystkich zabił, został Bladii.
Ruszanie się chyba nie działa.
Bo znikasz, znikasz po trzech sekundach jakoś. Znikasz po trzech sekundach.
Bo jak
Nie, już koniec, już koniec.
Wracaj!
Ale dobrze wyczułem.
Uła!
O, jesteśmy swarmem!
Nie no, lecimy z nimi.
Lecimy z tym, on ma już mało hapsów, mało hapsów ma.
Ale jak Bladii zginie, to się runda kończy.
No tak, jak Bladii zginie, to się skończy. No chyba, że zdążymy tam dobiec. O, Zginął.
Drużyna, czekajcie!
Dobra, i chyba kończymy.
Ale fajna, ale powiem wam, ale genialna postać.
Co się stało?
Ja tylko wasze kroki widziałem z kilometr.
Słuchajcie, już wiem, o co chodzi z chaosem, jak nim zostałem.